No wiele rzeczy można powiedzieć, ale na pewno poranek bez Olbratowskiego to nie jest poranek, tylko to jest jakieś coś.
No.
Dlatego teraz posłuchajmy.
Człowiek, w sensie dana osoba, potrzebuje gdzieś należeć, do jakiegoś klubu, na przykład do klubu zaostrzania obostrzeń z własnego czy powierzonego materiału. W Nowej Zelandii sporą popularnością cieszą się kluby trumienne. <laughs> I tu mamy interesującą grę słów, bo coffin to jest trumna, coffee kawa. Coffin club brzmi jak coffee club, czyli klub taki kawowy. <laughs> Zabawny jak wesoły pogrzeb normalnie. No i jeszcze bardziej po polsku można by powiedzieć, jak to wymyślił Skowron, grupki dekoratorskie. I członkowie klubów trumiennych dekorują swoje przyszłe lokum. George wypalarką wypala sobie sowy, na przykład, nie? Mary haftuje do trumny. Serwetki w kształcie upływającego czasu. John montuje półeczkę na papier toaletowy na wypadek, gdyby ostro mu biegunka popuściła ze szczęścia, jak dostanie się do nieba. Takie kluby mają długą tradycję na świecie. Już w starożytnym Egipcie faraonowie mieli klub piramidalny, na którym obradowali, jak ozdobić piramidę, na przykład świeżo wybudowaną wówczas piramidę faraona Hopsasa. Do klubu chodził też faraon to tu, to tam, ale chłopina nie mógł się zdecydować, gdzie chce mieć piramidę i nie ma. Osobiście jednak wolałbym wydać kasę na porządną stypę jeszcze za życia, niż zdobienie sobie <laughs> przyszłej trumny. Żebym żałobnikom nie zazdrościł po śmierci, że ja tu se leżę, normalnie zamknięte, oni imprezują z mojego powodu, ale beze mnie. I trzeba się spieszyć, bo Rada Polityki Pieniężnej może podnieść stypy procentowe i wtedy ciemna mogiła i paluszki z wodą mineralną na stypie. Dlatego ludzie, imprezujcie jak jeszcze żyjecie, a ozdabianiem trumny niech się zajmie rodzina po waszym odejściu do, miejmy nadzieję, lepszego świata.